Czytanie z księgi proroka Daniela. Król Baltazar urządził dla swych możnowładców w liczbie 1000 wielką ucztę i pił wino wobec 1000 osób. Gdy zasmakował w winie, rozkazał Baltazar przynieść srebrne i złote naczynia, które jego ojciec Nabuchodonozor zabrał ze świątyni w Jerozolimie, aby mogli z nich pić król oraz jego możnowładcy, jego żony i nałożnice. Przyniesiono więc złote i srebrne naczynia zabrane ze świątyni w Jerozolimie. Pili z nich król, jego możnowładcy, jego żony, jego nałożnice. Pijąc wino wychwalali bożków złotych i srebrnych, miedzianych i żelaznych, drewnianych i kamiennych. W tej chwili ukazały się palce ręki ludzkiej i pisały za świecznikiem na wapnie ściany królewskiego pałacu. Król zaś widział piszącą rękę. Twarz króla zmieniła się, myśli jego napełniły się przerażeniem, jego stawy biodrowe uległy rozluźnieniu, a kolana jego uderzały jedno o drugie. Wtedy przyprowadzono Daniela przed króla. Król odezwał się do Daniela. Czy to ty jesteś Daniel, jeden z uprowadzonych z Judy, który sprowadził z Judy król mój ojciec? Słyszałem o tobie, że posiadasz boskiego ducha i że uznano w tobie światło, rozwagę i nadzwyczajną mądrość. Słyszałem zaś o tobie, że umiesz dawać wyjaśnienia i rozwiązywać zawiłości. Jeśli więc potrafisz odczytać pismo i wyjaśnić jego znaczenie, zostaniesz odziany w purpurę i złoty łańcuch na szyję i będziesz panował jako trzeci w królestwie. Wtedy odezwał się Daniel i rzekł wobec króla: Dary swoje zatrzymaj, a podarunki daj innym. Jednakże odczytam królowi pismo i wyjaśnię jego znaczenie. Uniosłeś się przeciw Panu nieba. Przyniesiono do ciebie naczynia jego domu, ty zaś, twoi możnowładcy, twoje żony i twoje nałożnice piliście z nich wino. Wychwalałeś bogów ze srebra i złota, z miedzi, z żelaza, z drzewa i kamienia, którzy nie widzą, nie słyszą i nie rozumieją. Bogu zaś, w którego mocy jest twój oddech i wszystkie twe drogi, czci nie oddałeś. Dlatego posłał on tą rękę, która nakreśliła to pismo.
A oto nakreślone pismo. Mene, mene, tefel ufrasin. Takie zaś jest znaczenie wyrazów mene. Bóg obliczył twoje panowanie i ustalił jego kres. Tekel, zważono cię na wadze i okazałeś się zbyt lekki. Peres, twoje królestwo uległo podziałowi, oddano je Medom i Persom. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Chwalcie na wieki najwyższego Pana. Chwalcie na wieki najwyższego Pana. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i gorąco. Błogosławcie Pana chłodzie i upale. Chwalcie na wieki najwyższego Pana. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Chwalcie i wywyższajcie Go na wieki. Chwalcie na wieki najwyższego Pana. Alleluja, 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 Alleluja. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników.
Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni, przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie zginie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu Chryste, mówisz: ja dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie się mógł oprzeć ani się sprzeciwić. Na pewno taką mądrością obdarzyłeś świętego Ojca Pio, którego dzisiaj z wdzięcznością wspominamy, czcimy, za którego wstawiennictwem do Ciebie się modlimy. Wiemy, że Ojciec Pio miał wielu przeciwników. Też dał mu do zrozumienia sam diabeł, który go prześladował, tak, miał przeciwników w ludziach i w duchach, ale miał przede wszystkim Ciebie, Twoją mądrość, moc, co zaowocowało tym, że ludzie z daleka, z daleka przybywali do Niego, żeby móc się wyspowiadać. On potrafił czytać ich sumienia. Tak, oto też mamy przykład, jak mądrością obdarowany był prorok Daniel, który wytłumaczył królowi, jakiego wielkiego zła się dopuścił, kiedy to kazał przynieść złote i srebrne naczynia ze świątyni, ażeby jego goście, w tym również nałożnice, mogli pić wino z kielichów. Panie Jezu, dzisiaj nam to zagraża, że świątynie, gdzie Ty jesteś obecny, są niestety wykorzystywane do celów wcale nie kultu. Zaledwie kilka dni temu pokazywano często w telewizji Euronews, jak Kościół jest wykorzystywany jako sala treningowa. Tak, najpierw pokazana jest msza święta tam odprawiana, a potem młodzi ludzie boksujący się, trenujący boks i niestety głos duszpasterza pracuje z młodzieżą, wspaniale młodzi przychodzą. Panie Jezu, nam to zagraża, ażeby świątynię wykorzystywać wcale nie do celów i tylko kultu Bożego. I bardzo pilnujmy tego, moi drodzy, innych zwracajmy uwagę, jak właśnie w kościołach, jak jesteś w tabernaklum ukryty, to rozmowy są prowadzone. Tak, jeśli tutaj rozmawiamy, to wykorzystujemy niewłaściwie świątynię. Tutaj mamy się tylko modlić. Panie Jezu, dałeś mądrość Ojcu Pio, ale nam też trochę tej mądrości daj, byśmy potrafili innym pomagać, tak jak Ojciec Pio. <clears throat> Módlmy się za wszystkich ludzi o taką mądrość, żeby Ciebie, Panie Jezu, poznali, pokochali, dla Ciebie żyli. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O łaskę wiary, o łaskę wiary i chrześcijańskie życie dla dzieci, młodzieży, rodzin, Polaków i na całym świecie ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za tych wszystkich, Panie Jezu, którzy bliźnią przeciwko imieniowi Twemu i za tych, którzy profanują święte wizerunki i święte miejsca, aby doznali łaski, skruchy i nawrócenia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nasze rodziny, żeby w nich królowała miłość i Ty, Panie, żeby szukano prawdy, żeby wzrastały dzieci ufne Twoją miłość i dobroć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dzieci i młodzież naszą, aby nie wchodziła w niebezpieczne praktyki, które prowadzą do różnorakich zniewoleń, do wchodzenia w różne grupy, między innymi i satanistyczne, aby miały mądrych, świadomych rodziców i mądrych nauczycieli, którzy ich od tego będą odwodzić. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zatwardziałych grzeszników, za tych, którzy nami rządzą, po to, aby mogli zrozumieć swoje postępowanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie za prześladowanych, za nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zdrowie dla wszystkich chorych, a szczególnie o zdrowie dla księdza Bernarda Starosty, założyciela naszej grupy Świętego Ojca Pio. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy o świętość kapłanów, aby prawdziwie prowadzili nas do Boga, o ich uświęcenie dary Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy o godne przygotowanie się do Twojego przyjścia poprzez Adwent. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem świętego Ojca Pio, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.